Cześć! Witam wszystkich oglądających i nowo subskrybujących mój kanał, który jest dopiero na początkowym etapie. Będzie to kanał, w którym będę poruszał tematy częściowo ogrodnicze, ale częściowo też dotyczące tematów ziołolecznictwa, albowiem jestem zielarzem, fitoterapeutą, nie ukrywam, że ziołami interesuję się i właściwościami roślin ogólnie od dziecka. No i będę chciał taką wiedzę przemycać po to, żeby ona się popularyzowała i była coraz częściej, coraz bardziej powszechna. Ale nie, będzie, nie będę się za bardzo rozgadywał. Jesteśmy teraz w drugiej połowie listopada i niestety przyszły pierwsze przymrozki i to takie dość solidne. Przeszacowałem je. Myślałem, że ha, co tam, na pewno nie będą takie ostre, a jednak, a jednak mamy pierwsze efekty i to dość spektakularne. No, słoneczniki wyglądają już apokaliptycznie mocno, ale one już wcześniej dogorywały. E, Widać po naci pietruszki, że, że też jest troszkę no, przywiędnięta, troszkę mróz ją chwycił. Tutaj widać piękne okazy wyrosły na oborniku rzepy takiej letniej o żółtej skórce, która była siana w lipcu. Ale dziś nie o tym. Chciałem powiedzieć, o, jeszcze zanim wspomnę jeszcze o aksamitkach, które dopiero teraz padły przez mróz. Niestety, do tej pory je urywałem do sałatek, do herbatek. W sumie jeszcze by się trochę coś tam nadało. Tak, to jest doskonałe źródło luteiny na wzrok, świetny element profilaktyki. Ale dziś, dziś chciałbym zaprosić Was i pokazać, e, może nie jest zbyt spektakularna, ale grządka pas- z pasternakiem zwyczajnym. Tutaj mam tylko jeden rządek, bo słabo pasternak wschodzi. Jest to taka roślina, która generalnie w trakcie siewu raczej nie charakteryzuje się stuprocentowymi wschodami. Te nasiona nie mają takiej zdolności kiełkowania. Natomiast no, jeżeli wykiełkują, jest to bardzo żywotna, silna roślina, która po prostu w Polsce występuje na dziko, na łąkach, zwłaszcza wilgotnych, często właśnie takich wilgotnych miejscach, też przy drożach, w ogóle w całej Europie i Azji. I jest bardzo aromatyczną rośliną, która też może stanowić element diety no, kryzysowej, kiedy byśmy nie mieli dostępu do pożywienia, albowiem te, ten pasternak w dużych ilościach naprawdę na dziko występuje. Natomiast jeżeli chodzi o jego uprawę, ona nie powinna być w pierwszym roku po, po, po oborniku, tak jak ja tutaj uprawiam, po obor- na oborniku króliczym, do którego miałem na szczęście dostęp. Natomiast no, dlatego, dlaczego nie? Dlatego, że te korzenie, korzenie są wtedy już naprawdę bardzo duże, o czym zaraz się zapewne przekonamy. Duże, a no, czasami jest ciężko aż takie, takiej, taką ilość przejeść. Poza tym jakościowo korzenie mniejsze mają więcej substancji leczniczych. Znajduję się teraz na przemarzniętej lekko grządce, którą już dotknęły pierwsze mrozy, ale mimo to pasternak cały czas jest otulony jeszcze nagrzaną w miarę ziemią i spróbuję teraz wykopać e, korzeń, żeby zobaczyć, co, co nam tutaj wyrosło. To jest pierwszy raz na oborniku uprawiane, więc spodziewam się tutaj dużego korzenia. Zaznaczam, że e, jakość, wielkość tutaj wcale nie idzie w parze też z jakością. Większe właściwości lecznicze będzie miał pasternak, który jest mniejszym, mniejszym korzeniem. Ale ja pierniczę. Proszę zobaczyć, to jest przyrosło moje najśmielsze oczekiwania. Tutaj nawet widać dżownicę, jak sobie mieszkała otulona na korzeniu. No niesamowita sprawa. To jest przeogromny korzeń pasternaka, pasternaku, naszej rodzimej rośliny, która często rośnie przy drożach na łąkach, ale w momencie, kiedy jest uprawiana, no potrafi takie gigantyczne rozmiary osiągnąć i yy, no można powiedzieć, że jedna, jedno warzywo i cały obiad z tego może powstać. Czas późno jesienny jest najlepszym czasem do kopania jakichkolwiek korzeni, bowiem rośliny zgromadziły już substancje zapasowe pod ziemią właśnie w tym korzeniu spichrzowym. Cała, cała wartość odżywcza liści została powoli gromadzona, zwłaszcza teraz, kiedy przychodzą przymrozki, to jest moment, sygnał dla rośliny, kiedy ona ma zamiar zgromadzić wszystko, co najwartościowsze w korzeniu, po to, żeby odbyć na kolejny rok, zwłaszcza w przypadku właśnie roślin takich dwuletnich, jakim, jaką jest pasternak, żeby potem zakwitnąć, no i po prostu wydać kolejne pokolenie. A propos kwitnienia, kwitnie jako jedna z nielicznych roślin selerowatych w Polsce na dziko też rosnących na żółto, co ją łatwo pozwala odróżnić od innych ro-, ro-, roślin z rodziny selerowatych.
Jeżeli chodzi o pasternak, no pasternak jest, ma długą historię wykorzystania w Europie, w Azji, naturalnie on też na dziko tutaj właśnie występuje. Natomiast jeżeli chodzi o taki uprawny, no tradycyjnie często był stosowany jako pasza dla zwierząt, ale też pożywienie dla człowieka, albowiem ma bardzo dużą zawartość cukrów, węglowodanów, co też czyniło go dobrym surowcem do produkcji miodów, tak? Znaczy miodów, produktu miodopodobnego, albowiem odparowany ten sok z, z korzenia pasternaku ma na tyle dużo cukrów, że może być substytutem miodu. Świetnie też się nadaje do zrobienia sobie chipsów, zrobienia sobie surówki, surówki w postaci surowej, najlepiej skropionej cytryną, oliwą, z dodatkiem jeszcze na przykład marchewki czy papryki dla urozmaicenia smaku. Będzie to świetna surówka. Ale e, oprócz tego, że jest to źródło pożywienia, pełne też witamin z grupy B, zwłaszcza kwasu foliowego, jest to też roślina lecznicza, tak? Na co warto zwrócić uwagę, bo nie każdy o tym wie. A pasternak też funkcjonuje jako roślina lecznicza i przede wszystkim jej właściwości to właściwości hipotensyjne, lekko obniżające ciśnienie. Albowiem pasternak zawiera w sobie kwercetynę. Nie jest to może najliczniej reprezentowana substancja, jeżeli chodzi o pasternak w porównaniu do innych roślin uprawnych, natomiast kwercetyna też ma właściwości między innymi obniżające ciśnienie i wzmacniające naczynia krwionośne, uszczelniające naczynia krwionośne, co jest ważnym elementem dobrych kondycji naczyń, naczyń krwionośnych, tak, żeby, żeby profilaktykę taką stosować. Patrząc na te wielkie korzenie, nie mogę się nadziwić, jak są piękne, wielkie, imponujące. No dobrze, ale wracając do właściwości, co ten pasternak w sobie jeszcze kryje? Między innymi no, zawiera też kemferol i mm, apigeninę. Są to kemferol, apigenina jest substancją, która działa bardzo silnie przeciwzapalnie. Ona występuje też w wielu innych roślinach. Natomiast ten zestaw będzie nam stanowił świetne działanie przeciwzapalne właśnie w organizmie, jako po prostu element profilaktyki naszej codziennej w diecie przeciwko tworzeniu się różnego rodzaju procesów, procesom zapalnym w organizmie. Warto właśnie zwrócić uwagę też na to, że pasternak ma też właściwości moczopędne i to dość mocno zauważa, zauważane po spożyciu, podobnie zresztą jak pietruszka. Dlatego też uważa się, że pasternak Pomaga zapobiegać tworzeniu się między innymi kamieni nerkowych. Też ogólnie pomaga usuwać te wszystkie metabolity z organizmu, metabolity zwłaszcza trawienia białek, różnych też poza tym toksyn. Tak, no, zwiększona diureza powoduje szybsze i bardziej efektywne uwalnianie z organizmu różnego rodzaju szkodliwych produktów, przemiany materii. Stąd też pasternak pod tym kątem jako surówka też właśnie przy obiedzie na przykład będzie te właściwości lecznicze jak najbardziej posiadał. No, wiadomo, że gotowane warzywo tych właściwości już będzie miało o wiele mniej, ale na przykład zauważyłem też, że nawet jedząc rosół czy zupę z gotowanego pasternaka, to, za, to działanie moczopędne również jest mocno zauważalne i nic w tym złego nie ma. Natomiast też warto zwrócić uwagę, że pasternak ponadto ma właściwości trochę em, obniżające ciśnienie, jak też wspomniałem, i też uspokajające. Dlatego też no, nawet pod tym kątem będzie świetnie się nadawał do tego, żeby, żeby delikatnie ostudzić nasze reakcje stresowe, których na co dzień nam najczęściej nie brakuje. Stąd też warto go zastosować w diecie u siebie na co dzień. Jeżeli chodzi o pasternak, no, ma on specyficzny aromat, tak porównując go do pietruszki, pietruszka jest bardzo, ma, ma taki świeży, no, charakterystyczny pietruszkowy aromat. Pasternak jest bardzo podobny, natomiast bym powiedział, że jest nieco słodszym zdecydowanie warzywem, ze względu na tą wyższą zawartość cukru. Ma nieco bardziej orzechowy, bardziej lekko może anyżowy aromat, natomiast no, też inaczej smakuje, wiadomo, po przetworzeniu, gotowany, a inaczej w postaci surówki. Pasternak zwyczajny należy do rodziny selerowatych, jak już wspomniałem. No, w związku z tym można się spodziewać, że i w nim występują takie substancje, które się nazywają furanokumaryny, które też można między innymi znaleźć w barszczu Sosnowskiego. Natomiast no, jeżeli chodzi o ich ilość w pasternaku, nie jest ona tak znacząca, natomiast jest na tyle, na tyle duża, że pasternak też czasami bywa to stosowany do produkcji leków na bielactwo, albowiem te furanokumaryny biorą udział w produkcji melaniny, która się wytwarza w skórze i właśnie przy takiej dolegliwości również może być stosowany. Oczywiście preparaty już konkretnie wypracowane powstały z takiego surowca z korzenia i innych części rośliny. Jeżeli chodzi o jeszcze jego nasiona, nie, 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 nie wspomniałem, że, że również te nasiona można traktować jako przyprawę. Jeżeli chodzi o nasiona, one mają również bardzo skoncentrowany ten aromat, albowiem w nich znajduje się bardzo dużo olejku eterycznego. Stąd też czasami można wzmocnić ten pietruszkowo-pasternakowy właśnie aromat w zupie, dodając na przykład, posypując danie, czy dodając je do sosu czy zupy.
Ważnym też elementem jest to, że właśnie też ze względu po części na tę furanokumarynę, zwłaszcza, ale też inne substancje zawarte w pasternaku, jak często zresztą inne rodziny, rośliny z rodziny selerowatych, czasami mogą alergizować, jakby na podstawie alergii krzyżowych. Więc no, należy po prostu bądź być ostrożnym, jeżeli mamy tendencję do e, takich tego typu alergii i na początku stosować jak już małe ilości w postaci surowej takiego pasternaku.